Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krokol, kolejny odcineczek z y, LEGO Fortnite. Dzisiaj e, zobaczymy, co dalej będziemy robić. Na początku wejdźmy sobie w sklep, zobaczmy, co tutaj ciekawego jest. Są w ogóle instrumenty do e, e, tych żółwi ninja. Są żółwie ninja, jako LEGO postaci, jako zwykłe. No to chyba każde są jako zwykłe i LEGO. I jako zwykłe na pewno, jako LEGO to no. <laughs> Jest e, April z właśnie z, też z tego Żółwi Ninja. E, tutaj mamy z anime. Do końca nie wiem, znam tego anime. Ma- Mało naprawdę oglądałem anime, więc przepraszam. E, ale właśnie są. Mamy z Ricky Morty. Postacie wróciły z Terminatora. Ciekawe. Jakieś emotki, tutaj muzyczki oczywiście. Do tych, tych różnych trybów. E, czemu mi cofnęło? O. Pos- mamy kolejną postać, tutaj mamy sprzęt i mamy emotki. Plus mister Beast, o, mister Beast jest w LEGO, ty, to nie wiedziałem. Takie emoteczki fajne. Bananka, e, panią. I tutaj jakieś skiny podstawowe wraz z dwoma emotkami podstawowe. No fajne skiny. Tutaj mamy świąteczne. Widzę plecaki. No i tu jakieś dwa zestawy. Ale dobra, <clears throat> bez przedłużania lecimy już do naszego świata. Zobaczymy, co tym razem. Mam nadzieję, że e, cieszycie się, że kolejny odcineczek nie zrobił poprzedni póki co aż, dużo, aż tak dużo wyświetleń. Jeszcze zobaczmy, bo mam tutaj jeszcze statystyki. No ostatnie, ostatnie wyś- yy, zrobiły tak. Yy, piętnaście wyświetleń zrobił, ale trzy łapeczki w górę i całkiem, niecie- całkiem ciekawy watch time, prawie trzy minuty. Yy, jak na mój kanał to jest ogólnie dosyć dużo. Kangurek Kao ostatni zrobił dziewięć wyświetleń, ale za to miał sześć minut watch time'u, to jest naprawdę dużo. I e, ostatni LEGO Marvel, jedenaście wyświetleń i trzy minuty. E, ostatni to jest dla mnie nie z czwartku i piątku, tylko poniedziałku i wtorku. Bo nagrywam to w tym momencie czwartek, jeszcze nie wyszedł odcinek z Kangurka Kao z dzisiaj, z, z dzisiaj dla mnie, z czwartku dla was. I właśnie dlatego it is what it is, nie? You know. <laughs> Dobra. Jesteśmy. I co? Ten kilof mi się praktycznie kończy. Ten. I tutaj mamy zamiar w takim razie dzisiaj zwiedzać na pewno.
Tak, czy ja coś chcę konkretnego zrobić? Eee, kilof chcę zrobić. Mm, więc zróbmy kilof, bo nie mam. Eee, na tarczę nie mam liny. Czy ja mam pochodnie? Mam pochodnie, to nie potrzebuję. I pójdziemy coś zwiedzić ciekawego. Może jakiegoś potwora znajdziemy czy coś. Bo wiem, że takowe są tutaj również. Eee, więc no. Wejdźmy jeszcze w tryb budowania. Eee, tutaj na jakieś wilcze pazury. Tu granit muszę pozbierać. To na te rzeczy postaram się pozbierać wszystko tutaj. Dachy, ściany, to wszystko to odkrywałem w sumie, więc nie wiem, czy mi się to pokazuje. Mamy miejsce na kolejną skrzynię, więc w sensie mam itemy na kolejną skrzynię. Postawmy ją póki co tu. Mm, poprzenośmy te wszystkie rzeczy, bo ich nie będę potrzebował póki co. To też, yy, to są jedzenie, więc to wezmę akurat. I to też tutaj. Yy, git. I wyruszamy na przygodę. Tutaj są krówki, to pójdźmy najpierw do krówek, bo z krówkami jeszcze nie mieliśmy tutaj styczności. Co, jak ja pogłaszczę, to mleko dostanę? Czy co dostanę? Mleko. Faktycznie. A co z nich dropi? Wiem, że to trochę nie tak powinienem to robić, ale przepraszam wszystkich miłośników. Muszę. W imię nauki. Mięso. Okej. To nie tak źle. <laughs> eee, mapa. Zobaczmy mapę. Tu jest jakaś ścieżka w ogóle. Pójdźmy na tą ścieżkę, to ona jest tutaj. I zobaczymy zaraz, dokąd ona prowadzi. Nie wiem, czy tylko u mnie takie lagi? Na odcinku też? Nie wiem. Mam nadzieję, że tylko u mnie. Jakieś takie... Ale czekajcie, po prostu wejdźmy szybko, ustawienia zmniejszymy. I lecimy dalej. Co tutaj jeszcze takiego mogę ciekawego zmniejszyć? Odległość widzenia mogę trochę zmniejszyć. Jakość tekstur, to wszystko jest na niższe. Dobra. Odległość widzenia, mniej się będzie renderować po prostu. No wszystko się dopiero odkrywa jakby, nie? Bo pierwszy raz widzę te wszystkie rzeczy. Mam nadzieję, że to nie przeszkadza jakoś bardzo. A wręcz... No przeciwnie na pewno nie. Bo ciężko, żeby to było wręcz przeciwnie. Mieliśmy iść jeszcze do tamtej jaskini, więc do tamtej jaskini również się zaraz wrócimy. Okej. Jest zimno. No i już, i już nie jest. O! No faktycznie jakieś lagi są niezłe. Włączyłem ogólnie muzykę, podgłosiłem i wszystko, bo em, na ostatnim odcinku zauważyłem, że było to dosyć wszystko cicho i mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej. O, tu jakaś forteca? Nie wiem, jak to do końca nazwać. Coś takiego.
Co to jest jakieś... To jest... Nie, to jest pająk. Czekaj, ty, ty jesteś kamieniem, tak? Co, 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 co? Przecież on mi dwa i pół, dwa i trzy, trzy czwarte H P ściągnął. Dobra, wyświetla mi się, gdzie ten umarłem. Tyle dobrze. Co to miało? Ja się kawę napiję. Ile on bije? Jakim prawem? What the hell? Siorbo jagody weźmy, to przynajmniej se zjem od razu, jak będzie mi potrzeba. Ej, nie wiem, naprawdę czuję lagi. Zrobię chyba szybkie Z W i zrestartuję tą grę, ale najpierw odzyskajmy te itemy chociaż. Bo jak to je... Co jest? Gdzie mój itemy? Dobra, zjedzmy. Dobra, odzyskane. A, najgorzej. Cały ekwipunek się resetuje. W sensie muszę go od nowa układać za każdym razem. To akurat mech. E, ale no cóż. Nie wszystko można mieć, nie? To jest nadal mi zimno? Mimo że mam pochodnie w ręce? Ciekawe. Jest lama. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego z niej dostaniemy. Wilk zimowy. Na hita! Ja chyba tam nie idę, tam jest chyba jakiś wyższy poziom trudności, więcej biją wszystkiego. Dobra widzowie, ja widzę się z wami za chwilę, zrobię cięcie, idę po itemy, wracam tu, szybki restart kompa i... znaczy kompa gry i no. Dobra widzowie, jestem przy itemach, jeszcze zbiorę tą lamę jednak. Skoro tu jestem. I teraz Z W. Dobra widzowie, <clears throat> jestem. E, I tak, e, pierwsza rzecz, zrestartowałem w lewym górnym, w lewym górnym rogu nie wczytałem się moja postać, co jest ciekawe, ale chyba już nie ma takich lagów, więc tyle spoko. Mm, tak, e, przestawmy sobie wszystkie rzeczy oczywiście. I tak, dostałem tarczę. Mm.
Wiecie, ja muszę, trzyma muszę ją trzymać w prawej ręce, żeby ona działała, okej. To jest ciekawe. Dobrze wiedzieć, więc ją sobie zamienię na razie tak, żeby... No nie będę nosił na razie tej tarczy. E, co jeszcze? Mleko chyba miałem. To chyba ten. To chyba dostałem. Dynię dostałem wełnę. Powrzucajmy rzeczy od razu do tego. Co się da, od razu wrzućmy. Wełnę, dużo tej wełny w ogóle dostałem. Dostałem placek owocowy. Siorbotę. Mąkę jeszcze też dostałem, co ciekawe. Trochę granitu. Nasiona papryki. O, no i to, to też jest ciekawe. Zamieńmy z siorbotymi i klepo jagody jeszcze mamy. To jest całkiem chyba spoko rzeczy. Nie wiem, nie znam się, dopiero gram w tą pierwszą grę po raz, nie wiem, drugi chyba, trzeci. <laughs> Więc y, nieważne. Tu gdzieś była jaskinia i... Tam. I pójdziemy sobie do tej jaskini w tym momencie. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. I czy ja mogę korzystać z tego kilofa, czy, przez to, czy że przez to, że on świeci na czerwono, znaczy, że on nie działa? Bo nie wiem. Ale ich poskładałem wszystkich. Po... Po kolei. Łatwo. <laughs> Chciałem coś konkretniejszego powiedzieć, ale jakoś mi nie umiałem mi przyjść nic do głowy. To nieważne. Dobra. Co tutaj w jaskini jest ciekawego? Czy nic? Wejdź. Znajdź jaskinię w świecie przetrwa... What the hell? Tak tu jaskinie działają? Nic, co? Dupisz. Mapa tu jest niedostępna? Okej. Czy ja tym kilofem po prostu nie mogę, czy po prostu nie mogę? Nie, po prostu to nie, nie da się kilofem rozwalić w ogóle. Okej. Ciekawe. What the hell no! <laughs> Dobra, tutaj są jakieś potworki. Szkielet, co? Ej, ty dużo bijesz. Więcej was tu jest. Dobra, zróbmy tak. Odsuń się! Nie to! Dobra, kill off dostałem. Dobra, pyk, pyk, teraz z tobą easy.
No tak żartowałem, że easy, nie? Jakby co. Trochę się zesrałem, <laughs> a nie easy. Dobra, zjedzmy to na spokojnie. Ogarnijmy się. Tu nic ciekawego, ale ciebie rozdupimy. Padł mi ten. Miecz mi padł. Czajcie to? Ja nie mogę. Jesus Marias. Wychodzimy stąd po prostu, widzowie. Wiecie, chyba... Chyba tak trzeba. No bo nie powiem... Aha, no tak. Czy ty mnie do kolejnej lamy prowadzisz? To jest bardzo dużo tych lam. Osobiście wydaje mi się, że to źle. Aha, drugi kilof. No tak, bo dostałem jeszcze jeden kilof. Chodź tu. Dobra, zignorujmy tą lamę na razie, nie? Na razie idźmy i zobaczmy, co ciekawego możemy zrobić i pod co dokładnie chcemy. Chciałem coś z granitu, więc zobaczymy się w bazie i przemyślę, co, co teraz. Dobra, widzowie, jestem. Mm, ogólnie plan jest taki. Plan jest prosty, a zarazem genialny. Tak jeszcze tylko przejrzę, nie mam mm, żadnego drewna więcej w tym, więc tak. Mm, to odłóżmy na razie, tak zróbmy. Plan jest taki. Yy, póki co zbieram drewno, ale będę wam tłumaczył w tym czasie. Budujemy na samym początku grill, ponieważ stać mnie pod, ilość, pod względem ilością e, granitu, którego jeszcze trochę pozbierałem po drodze idąc do e, tego. Ale jeszcze jest jeden lepszy plan, czyli na początku zróbmy siekierę. <laughs> Genialny plan. <laughs> e, no. E, pozbieram trochę drewna, pozbieram trochę wszystkiego i tak, budujemy grill i tego grilla bym zrobił już w sumie teraz. Tylko mamy mały problem, że nie mam, że musiałbym tutaj zbudować więcej podesz-, podkładu tutaj, więcej, większy domek czy cokolwiek takiego. Więc ja to sobie zaraz zbuduję. E, I zobaczymy się zaraz, i jak to zbuduję. A jeszcze y, zbudujemy sobie przy okazji wiejski rynek. Więc ja trochę pozbieram drewna, zbuduję ten domeczek i zobaczymy się zaraz, odkryjemy, co to jest y, grill i jak ten wiejski rynek dokładnie działa. Więc ze dwóch. Dobra widzowie, jestem. Dopiłem sobie kawę w ogóle.
E, to jest jedna rzecz. Druga, tak wygląda właśnie aktualnie zbudowany. Tutaj mamy taki mały daszeczek, tak na grilla. Tak to zrobiłem. A tutaj mamy tak rozszerzony po prostu domek. E, nie wiem, to będzie trzeba jakoś inaczej pobudować, bo ten domek jest zupełnie inny od tamtych i trzeba to będzie trochę zmienić, żeby to wyglądało trochę inaczej, ale to jeszcze zobaczymy na początku. Oczywiście zajmie się budową tych głównych rzeczy, po, co, po które w ogóle tu już przyszliśmy. Grill! Nowy schemat. O, czekaj, bo najpierw ona. To był świetny pomysł z tym grillem. Tylko pomyśl, ile pyszności możemy upichcić. Myślisz, że jesteśmy jedynymi osobami, które dostają się tu przez szczelinę? Może wybudujemy coś w rodzaju wiejskiego rynku? Dobra, to już mi mówiłaś. Tak, mamy mm, pieczone mięso do zrobienia, kukurydzę i jajka. Mm, daję więcej tego, więc jak najbardziej możemy sobie ugotować te mięso. E, myślę, że zabierałem też jeszcze w ogóle drewna. Trochę tego w sumie... Yy, jak to się nazywa? Granitu. No. Ale to już mniej ważne. Dobra. Teraz czas na wiejski rynek. I tutaj pokazuję, a, w jaki sposób to jest, działa. Okej, tu jest obszar chyba zaznaczony. To ja bym to może... Właśnie nie wiem, czy to ze swoim domkiem łączyć, czy to nie łączyć ze swoim domkiem. Może w tą stronę bardziej. Tak, żeby mój domek był na krańcu tego wiejskiego rynku. Bym tak może zrobił. O. Wioska jeden, o. I to mogę ustawiać, okej. To niech będzie, że domek e, fioletowy lubię, więc niech będzie tak ustawiony. I jest wioska numer jeden. Co to jest? Założy się, że wiejski rynek przyciągnie znajomych szukających bezpiecznego schronienia w nocy. Powinniśmy za zapytać gościa, czy zechce zamieszkać w naszej wiosce. W kupie siła. Co więcej, każdy nowy mieszkaniec może być chętny do pomocy w zbieraniu zasobów. No i fajnie. I mamy poziom wioski jeden na... Pokaż ulepszenie wioski. Przytulny talizman, przyjaźń gość... Czekajcie, przytulny... Mieszkańcy wyposażają talizman zdrowia. Coś mogę wiedzieć, co to jest? Chyba nie. Wioskę odwiedzają przyjaźni odkrywcy. W wiosce mo może zamieszkać dodatkowy mieszkaniec. A, to nic z tym nie mogę zrobić, to jest po prostu taka informacja, to są levele. Co, do, co mi dodaje to? Okej. A, i tu coś jest na ulepszenie tego. Zwiększ ocenę wioski rozbud rozbudowując ją. Drewno i granit. Okej, czyli muszę zwiększyć roz... A nie, mogę, stać mi jakby na to, mi się wydaje.
Bo jest rozbudowana pod względem moich rzeczy tam. To chyba w takim razie trochę źle to zrobiłem. Ale dobra, nie wiem. Zbieracze do wynajęcia. Kłodowa szopa, startowe fundamenty i jakieś domki. Dobra, ale już dostałem jakieś inne rzeczy. Typu znacznik na mapie, to jest fajne. Punkt obserwacyjny i podwójną chatkę. Też jakieś nowe dachy dostałem. Fundamenty, płot. Dobra. Mm. Brzmi ciekawie. Brzmi ciekawie. Trzeba będzie to też trochę pozmieniać w takim razie w taki sposób, żeby mój domek był trochę w innym miejscu. Ale tak, zajmijmy się zbudową może tej podwójnej chaty. I to mogę budować tylko i wyłącznie przy wiejskim rynku. Tak? Nie mogę budować tego poza? Mogę! Mogę, tylko po prostu pokazuję to obszary, żebym mógł zbudować ewentualnie lepszy właśnie. Okej. To zbudujmy. Pyk, pyk. Nie, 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 buduj, nie, daj mi to. Daj to. E, daj mi to. O. Zacznij budować. O. Budujemy tak. Ściana. E, ściana. I tak. Narożnik. I później ten narożnik odblokuję też z tego, co mi się wydaje, bo pewnie go... <laughs> Weź mi to zdej, zdejmij to. Bo nie wytrzymam. Dobra, dalej. Mm. Kolejne ściany i przód. E, fun... E, narożnik to jest, nie, nie fundament. Pierdzielnęłem się. Pyk, git i przód. Pyk. Znakomicie. trzy na siedem. Co? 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 Okej. To trochę budowania w takim razie będzie, nie? Kolejne narożniki. Znaczy te szczyty chaty, chatki. Pyk. I z drugiej strony jeszcze. Pyk. Znakomicie. Co jeszcze? Jeszcze dwa etapy, a mi się wydaje, jakby domek już był skończony. Górę? Se dupisz. Że ja tam mam wbić. Jak ja tam mam wbić? Ja muszę tam wejść jakoś. Czy mogę to stąd zbudować? Mogę to stąd zbudować, okej. Pyk. Zdobyłem trzydziesty piąty poziom przy okazji. Widzicie? I skończyłem budowanie chatki. Znakomicie. Czy ja dostałem jakieś kolejne nowe schematy przez to? Chyba akurat te rzeczy miałem. Ale rozbudowałem bardziej wioskę. Więc spoko. Pytanie, czy ja muszę im łóżka robić za każdym razem?
Nie mam pewności. No nie potrzebują schronienie, a nie łóżko. Więc czy ja potrzebuję? Szczerze nie wiem. Pozbierajmy jeszcze trochę drewna. Czujesz głód? O kurde. Pozbierajmy drewno, pozbierajmy granit, tak żeby ulepszyć może na drugi poziom już. To będą mi przynajmniej drewno przynosić. Co jest mega fajne. I tam właśnie... A mogę kilofem? Nie, a mieczem? Muszę to... No muszę sobie kilof, znaczy to specjalnie zrobić. Syf trochę. Ale zrozumiałe, no niech będzie. Niech im będzie. Niech im będzie. Jak ja to mogę tu... Tu, ulepszenie wioski. Nie mam drewna i nie mam tego. Dobra. Hmm. Zróbmy dwie siekiery może. Siekiery mi się na pewno przydadzą. O, nie, nie stać mnie na kilof, dobrze, dobrze. No tak, mogłem się w sumie spodziewać, że to takie drogie wszystko gówno, ja nie wiem. W ogóle już trzydzieści sześć minut nagrywam. Kiedy ja to zmontuję? Jeszcze, e... Tyle do roboty mam. Do roboty za niedługo też jeszcze idę. Ale rymy, nie? Roboty, roboty. Nie, tak zrymować robota z robotą. Jesteś genialny, Krokol, czasami, naprawdę. Podziwiam twoje myślenie, że takie rzeczy, na takie rzeczy wpadasz. Wypierdzielę. Naprawdę. Co jest? Ty rzucasz! I bijesz dużo. Ale ty jesteś giga kozacki do farmienia. Dobra, ja cię nie biję, bo ty jesteś naprawdę... Aha! Ale faktycznie do farmienia jesteś giga kozacki. Czy ja ci muszę kilofem bić, czy czym? Mieczem. Dobra. Skorupę dostałem. Dostałem talizman zdrowia możliwy do zrobienia, co jest mega fajne. Mogę to zrobić tu? Nie, to pewnie muszę gdzieś zrobić. Dobra. The fuck is this? Pierdzieleni przeciwnicy.
Dobra, zróbmy jeszcze to. Ulepszmy jeszcze tego, no, tą wioskę. Pytanie też jestem, też jestem ciekawy, czy mogę rozszerzyć tą wioskę pod względem e, szerokości za każdym ulepszeniem. Tego akurat nie wiem. A nie jest to wcale powiedziane, że nie. A teraz drugi odcinek to już jest taki troszeczkę mocniej pocięty, już mniej chodzenia jest takich ten, już bardziej ciekawsze rzeczy myślę, że są pokazane, więc no. Mamy wiejski rynek, to jest chyba najciekawsza rzecz tutaj. Mogę to jakoś tak przybliżyć? Fajnie? Chyba nie. Ale dobra, mm, ulepsz wioskę. Mhm. Wioskę łąki ulepszona. Yy, I co dostałem? Przestronną chatę i coś jeszcze. Dzięki tobie ta wioska staje się coraz piękniejsza. Dzięki! Może nawet przyciągnie jakichś fajnych nowych przyjaciół. Powinien zapytać gościa, czy zechce zamieszkać w naszej wiosce. Kupię siła. Do zbierania zasobów. No, czyli rzeczy powtarzające się, okej. Okay. Nowe schematy. Dre, we, warendowa chatka, czyli chatka z takim czymś i przestronna chatka, czyli trochę szersza chatka. Plus szopa. No to fajne akurat. Nowe fundamenty, podłogi, ściany. O, te ściany mi się mega podobają akurat z drzwiami. Belki, dachy. O wiele ładniejsze te rzeczy się zaczynają robić. Łóżko. Stolik mamy. Krzesła. O, lampę. No jedna skrzynia dalej. Fajnie. O! Miło spotkać inną osobę bardzo uwielbiającą przygody. Jestem bombowe barwy. Z tobą wszystko od razu wydaje się lepsze. Ciągle ląduję w dziwnych miejscach, więc dobrze jest zobaczyć przyjacielskie nastawienie. To miejsce jest o wiele większe od wyspy. Chyba zostanę na noc w twojej wiosce, żeby odpocząć. Chcę obejrzeć wszystko, co tu masz. Przydałoby mi się miejsce, by osiągnąć. Gdzie się czekają nas przygody? Zamieszkaj w mojej wiosce. Miło by było się osiedlić w jakimś nowym miejscu. To wszystko jest... Nie spełnia moich oczekiwań? Nie ma łóżka, aha. Zesrałaś się, a nie, nie ma łóżka. Nie ma łóżka, nie ma łóżka. Ty masz oczekiwania. Dobra, masz tutaj łóżko. Coś jeszcze oczekujesz, proszę paniusiu?
Masz do mnie miejsce? Tak. Już czuję się jak w domu. Rozgość się. I mamy nową panią. Fajnie. Rozmawiaj. Przyjemność po mojej stronie. Dołączono no, nowy przyjaciel. Tak, bardzo się cieszę. Pamiętaj, aby się przywitać, jeśli jeszcze nie było ku temu okazji. Z-, z-, założy się, że chętnie prowadzi warsztat w wiosce albo wyruszy z tobą na przygodę. Jeśli chcemy oś-, przyciągnąć kogoś takiego jak Miauśniak, potrzebujemy mnóstwo mebli, na których będzie mógł siedzieć. Ten kot uwielbia się wylegiwać. Aha. Okej. Okej. Mam nadzieję, że ci ludzie nie będą mi podkradać niczego ciekawego. Przygodę. Pogadajmy o robocie. Pomóż wiosce. Poszperajmy tu. Pomóż wiosce. Proces związany z zasobami. Zbieraj pobliskie zasoby. No i będzie zbierać nam zasoby. Tak? Bo tak. Mam taką nadzieję przynajmniej. Dobra. Zbudujmy może to. Punkt widokowy. Będziemy tu, o. Będziemy budować. <laughs> Ile tych etapów? I tu. No i git! Dobra. To ja w tym otóż tu miejscu e, chciałbym wam wszystkim podziękować za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. E, ja byłem Krokol oczywiście. Podejdźcie na socjale. Może, możecie zostawić oczywiście łapkę w górę i suba na kanale, jeśli odcinek się wam podobał, inne serie może się wam podobają, albo dopiero mnie poznajecie, a w sumie zaciekawił was e, mój e, de, e, nie debilizm, znaczy może trochę. <laughs> Więc jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia. Narka.